Dzień dobry, witam Was dzisiaj w odcinku specjalnym, w odcinku świątecznym maszkietów. Dzisiaj zaproponuję Wam rybę w zalewie octowej. Zapraszam do oglądania. Do przygotowania dzisiejszej potrawy potrzebne są nam około 3 liście laurowe, kilka ziaren ziela angielskiego, 2 jajka, sól, cukier. Tutaj mam polędwicę z mintaja, udało się kupić w dobrej cenie, ale to może być każda dowolna ryba, nawet śledź. Ocet, ja mam około szklanki octu, będziemy dozować, jeżeli chodzi o wlewanie. Bułka tarta do opanierowania rybek, no i ja już mam skrojoną cebulę. Do przygotowania zalewy octowej, tutaj już sobie zagotowałam wrzątek, już tutaj się gotuje, około 2 litrów po prostu wody. Do tej wody wrzucamy całą cebulę, dwie w naszym wypadku, żeby się chwilkę pogotowała. Dorzucamy liście laurowe i ziele angielskie. Zamieszamy i tak chwileczkę gotujemy, żeby cebulka troszkę zmiękła. W międzyczasie podgrzewamy patelnię i będziemy tutaj robić karmel. Będziemy wrzucać, karmelizować będziemy cukier. A to jest potrzebne nam po to, żeby była zalewa, miała ładny kolor i miała słodki smak. Kiedy patelnia już jest troszeczkę nagrzana, wsypujemy tutaj cukier. Ja tutaj mam 4 łyżeczki, ale tak na początku zrobimy może z 3. Albo wrzucimy 4.
I trzeba uważnie obserwować patelnię, żeby nam się po prostu ten cukier nie spalił. Więc jeżeli zaczniemy zauważać, że gdzieś nam się tutaj roztapia, to powolutku mieszamy. A tutaj już gotuje nam się nasza cebulka. Możecie zobaczyć. Ja już zmniejszam tutaj teraz płytę i cebulka sobie będzie tak pykać, żeby była lekko miękka. U mnie już cukier zaczyna się rozpuszczać. Zobaczcie tutaj. O, jak ładnie widać. I już trzeba go po prostu powoli mieszać, żeby się nie przypalił. A cebulka już jest właśnie taka jak być powinna, czyli taka lekko zblanszowana, może troszkę przegotowana, nie za miękka. Zobaczcie, jak ładnie się tutaj karmelizuje ten cukier. Cały czas mieszamy, żeby się nic nie przypaliło. Już sobie zmniejszę płytę, bo za chwilę po prostu nawet można sobie wyłączyć, jeżeli macie indukcję albo elektryczną, żeby to się nie... Bo patelnia sama w sobie już jest nagrzana. Mój skarmelizowany cukier wygląda tak. Zobaczcie. I będziemy go po prostu przelewać do cebuli. Będzie syczeć. Zrobi się taka skwarka, taka bryłka, ale on się zaraz roztopi pod wpływem tego, jak jest ciepło. Ciepła woda, gorąca, więc nawet ten karmel, który mamy na patelni, zobaczcie, mi tu jeszcze zostało. Możemy po prostu sobie wylać na patelnię i tak rozprowadzić, bo szkoda po prostu tego.
I on się też powinien zaraz rozpuścić i można wlać do zalewy. O, proszę. I mamy patelnię prawie czystą. Jak już mamy zrobioną tutaj zalewę, to dolewamy około pół szklanki octu. Ja mam tutaj przygotowaną szklankę, ale będziemy po prostu kontrolować kwaśność tej zalewy, bo jedni wolą kwaśniejszą, drudzy wolą po prostu tak mniej kwaśną, więc po prostu to wszystko zależy od tego, jaką wy lubicie. I dolewamy. I solimy. Takie, myślę, solidne 3 szczypty. I pieprz. Dużo pieprzu. <laughs> Możecie użyć też już zmielonego pieprzu. Ja używam taki świeżo mielony. Mamy się do panierowania rybki. Trzeba sobie to wiadomo, jajka rozbełtać. I można sobie już wcześniej posolić rybę. Ja to robię akurat teraz na świeżo. Poodkładam sobie z każdej strony. Prawa, lewa. I będziemy panierować. Do jajeczka i do bułki tartej. Jeżeli nie chcecie takich filetów, na przykład długich, można sobie przekroić na pół. O, według uznania po prostu. Ale te są tak piękne i tak ładne, że myślę, że nie trzeba ich przekroić. Tak. I tak wszystkie sobie opanierujemy i będziemy się zabierać za pieczenie. Wyjątkowo uspokajające zajęcie. Można się przy tym zrelaksować. Ja już mam rybkę opanierowaną, więc zabieramy się do obsmażania jej. Uwaga, żeby się nie poparzyć.
I ładnie sobie tutaj skwierczy. A w międzyczasie kosztujemy naszą zalewę. Ja myślę, że nasza jeszcze będzie trochę za mało słona, więc będzie trzeba było dosolić. Tak. Więc myślę, że jeszcze gdzieś około łyżeczki tej soli. Tak jak mówię, musicie sobie sami smaki. Ona musi być taka słodko-słona, ta zalewa. Słodko-słona, a w dodatku jeszcze kwaśna. Pamiętajcie, że rybki jak się pieką i będą tutaj w tej zalewie 1-2 dni, to one też będą chłonąć ten ocet i czasem może być nawet tak, że ten ocet będzie trzeba było do tego dolać. Okej, jeszcze chwila. Rybki już z jednej strony opieczone, więc przewracamy na drugą stronę. Jak ładnie wyglądają, ładny kolor. I czekamy znowu kolejne kilka minut, aż się opieką. I będziemy wrzucać całą rybkę tutaj do tej zalewy. Najlepiej właśnie wrzucać ją wtedy, kiedy ona jest jeszcze ciepła i rybę bezpośrednio, bo wtedy nam tak ładnie napuchnie i jest taka po prostu taka idealna. Moje rybki już gotowe, będziemy je przerzucać do zalewy. Ja sobie wzięłam tutaj taki pomocnik, żeby było lepiej mi podebrać rybę. I po prostu ją wrzucamy. Pyk. Pyk. Tak, rybki już w zalewie. Opiekamy kolejne 3 i już będzie gotowe. Moje rybki kolejne znowu z jednej strony już gotowe. Przewracamy na drugą. Ładnie wyglądają. I moje rybki już gotowe nawet z drugiej strony, więc przerzucamy znowu do zalewy.
I pyk. Ja jeszcze sobie czasem tak delikatnie to zamieszam, żeby nie uszkodzić tych rybek, żeby ta cebulka gdzieś przeszła tutaj też między rybki. I takie rybki dzisiaj nie będziemy jeść, bo te rybki idą dzisiaj do lodówki i tak najlepiej, żeby sobie poleżały w niej 2-3 dni, jak wystygną, jak ostygną. Nie byłabym sobą, gdyby nie było deseru, ale że dzisiaj mamy temat świąteczny, będzie moczka. W przygotowaniu dzisiejszej moczki potrzebny nam jest 300 g piernika. Ja już wcześniej sobie go namoczyłam. Po dwie garści śliwek, rodzynek, orzechów włoskich, migdałów. Ja używam migdały w słupkach, ale mogą być również płatki. Ja mam tutaj jedną garść moreli, około garść daktyli, pół tabliczki czekolady gorzkiej, mlecznej, cukier do dosłodzenia moczki, ale to już naprawdę na koniec. Z owoców brzoskwinie w syropie, wlewam cały syrop i kroję owoc. Kompot z truskawek, z agrestu ze śliwek i może być również kompot z jabłek. Ja używam na przykład świeże jabłka, wtedy wrzucam je po prostu na początek. I takim dodatkowym składnikiem jest spirytus, więc zostańcie do końca, będziecie widzieć, co z nim robię. Przygotowywanie mojej moczki zacznę od obgotowania orzechów włoskich. Powoduje to, że po prostu znika z nich taka gorycz i są przyjemnie miękkie, nierozgotowane, ale też nie twarde. Więc wrzucamy po prostu do wody i chwilę je obgotowujemy. Etapem, jeśli mamy właśnie twarde jabłka, świeże, krojone, to po prostu wrzucam sobie troszeczkę, mam tutaj na dnie wody w garnku nalane i wrzucam te jabłuszka, żeby się troszeczkę obgotowały i żeby zmiękły. I teraz bierzemy się za krojenie moreli i śliwek. Tak jak mówię, ile jest gospodyń, tyle jest sposobów, każdy kroi inaczej i od każdego moczka świąteczna smakuje inaczej. Ale właśnie to jest fajne, że każdy może posmakować od kogoś tego deseru. Morele pokrojone, więc kroję śliwki. Śliwki nie kroję tak drobno jak morele, kroję tak je mniej więcej gdzieś na połówki. Jak są drobne śliwki, to czasem nawet nie kroję, tylko wrzucam. A widzicie, tu nam się trafiła pestka.
Ktoś miałby szczęście, jakby natrafił na nią. Śliwki już pokrojone. Nie wszystkie kroję, bo niektóre są malutkie, tak jak mówiłam. Jeszcze daktyle można skroić. Ale to też na takie... Trzeba uważać, bo czasami są daktyle właśnie z pestkami w środku. Niektórzy ludzie dodają też figi. Ja na przykład lubię, ale moi domownicy nie wszyscy je lubią, więc akurat nie dodaję. Inni ludzie nie lubią rodzynek, więc też nie dodają. No po prostu każdy... Dlatego ta moczka u każdego smakuje inaczej, bo każdy ma w niej co innego. Kroimy brzoskwinie. Brzoskwinie ja kroję na taką po prostu większą kostkę. O, tak. Nie za dużą. Już się nie umiem doczekać. Już pachnie świętami. Oczywiście taką ilość moczki robię na potrzeby programu, ale na każde święta po prostu gotujemy ogromny gar z jednym takim dużym kilowym piernikiem i jemy sobie całe święta, więc mamy tego dużo. Piernik jeszcze blenduję dodatkowo blenderem, żeby miał taką fajną konsystencję i nie było czuć takich dużych kawałków tego piernika w środku. Jak tam jakieś kawałeczki sobie jeszcze zostały, to mogą być. Tylko chodzi o to, żeby nie było dużych kawałków tego piernika. I zabieramy się do dalszego etapu gotowania naszej moczki. Moje orzechy już tutaj się ugotowały. Zaraz będę je odcedzać na sitku. A w międzyczasie tutaj do gotujących się jabłek dorzucam pokrojone morele, daktyle, dolewam kompotu. Tak jak mówię, ja nie wrzucam owoców z kompotu, a to też zależy później, jaka ona będzie gęsta, bo jak będzie na przykład za mało bakali czy tam czegoś, to można sobie dolać. Kwestia tego, czy lubimy, czy nie. Ale kompoty muszą być. Wlewamy wszystkie kompoty.
Dorzucamy śliwki, rodzynki, migdały na końcu. I jeszcze zapomniałam o brzoskwiniach, więc pędzę szybko na drugą stronę po brzoskwinie. Mam już brzoskwinie i wlewam też na początku ten syrop bez owoców, bo brzoskwinie są miękkie, żeby się po prostu nie rozgotowały. Teraz czekamy, aż kompoty się zagotują i będziemy dalej działać. Nasza moczka, nasze wywary, nasze kompoty już tutaj się gotują. Dorzucamy do tego wszystkiego te orzechy wcześniej obgotowane, całe po prostu niekrojone, migdały. I tak jeszcze sobie chwileczkę czekamy, aż się podgotuje. I za chwilę będziemy dorzucać brzoskwinie, dolewać piernik zblendowany i moczka będzie gotowa. Na końcu dorzucam brzoskwinie, które są już mięciutkie. I dorzucam czekoladę. Można ją tam połamać sobie. Ja mieszam pół na pół, tak jak mówiłam, mleczną i gorzką. Czekamy, aż się roztopi, rozpuści. Tak wygląda moja moczka przed zalaniem piernikiem. Chwileczkę czekamy i wlewamy. Moja moczka już sobie tutaj się zagotowała i dolewamy piernik. Nie musimy od razu wszystkiego dolać, bo ta moczka będzie też tężeć, więc po prostu trzeba kontrolować. Ja zobaczę jej gęstość. Wlejemy całe. I tak nasza moczka już jest gotowa. Na pewno jeszcze zgęstnieje, bo po prostu w momencie, kiedy ona ostygnie, nabiera właśnie tej odpowiedniej konsystencji. A dodatkowo właśnie obiecałam, co będzie ze spirytusem. Ja na koniec, za chwileczkę, doleję cały ten kieliszek spirytusu do moczki. Będzie to powodować, że nic z tą moczką się nie stanie. Nie zepsuje się nam po prostu podczas świąt. Także jak się zagotuje, będziemy wlewać, kosztować i ewentualnie, jeżeli będzie trzeba było, to dosłodzimy moczkę. Moja moczka już jest gotowa. Tak jak mówiłam, wlewamy spirytus, mieszamy.
I ten alkohol po prostu odparuje, nie będzie go czuć w tej moczce, a będzie nam ją tak troszeczkę konserwował. Kosztujemy moczkę, ja myślę, że jeszcze trochę będzie trzeba było cukru, ale dosłownie może dwie łyżki tylko, bo słodkie kompoty i czekolada dają po prostu słodycz tej naszej moczki. Skosztuję. Może jeszcze trochę. Po prostu musicie sobie też według swojego smaku, czy ktoś lubi bardziej słodką. Dajmy jeszcze z dwie łyżki. I teraz ja jeszcze dodatkowo czasami dokwaszam po prostu cytryną. Tak? Z połówkę cytryny. Żeby to miało taki słodko-kwaśny smak. Żeby była pyszna. Tak. Tak wygląda moja moczka. A jaka będzie dobra, jak będzie już zimna. <laughs> Do zobaczenia. Wszystkim naszym widzom życzę zdrowych, radosnych oraz spokojnych świąt Bożego Narodzenia i przede wszystkim dużo, dużo zdrowia.